Kiedy miałam 17 lat, poszłam na imprezę urodzinową mojej przyjaciółki. Dużo nastolatków piło tam nielegalnie, jednakże mi nigdy się to nie podobało. Więc po prostu siedziałam sobie na kanapie z innymi przyjaciółmi i rozmawialiśmy. Wtedy jeden gość, którego nigdy wcześniej nie spotkałam, dołączył na imprezę i zaczął rozmawiać z grupą ludzi. Wkrótce jednak zwrócił się do mnie i przedstawił jako Ashton. Był dość wysoki i miał wyraziście niebieskie oczy. Na początku wydawał się całkiem miłym gościem, ale stopniowo zaczął się dziwnie zachowywać. Ciągle za mną chodził i wydawało się, jakbym miał na moim punkcie silną obsesję. Jeden z moich przyjaciół, Callum, zobaczył, że czuję się z tym niekomfortowo, więc powiedział do niego: Przestań, człowieku, nie bądź creepem. Ashton odwrócił się do Calluma, a jego spojrzenie sprawiło, że dostałam gęsiej skórki. Dlaczego? Ona jest moja. To, co powiedział, było okropnie dziwne, więc zadzwoniłam po mojego tatę, żeby po mnie przyjechał. Callum został ze mną, kiedy czekałam na tatę przed domem. On nas obserwuje, powiedział, a całe moje ciało zesztywniało ze strachu. Złap mnie za rękę. Jeśli pomyśli, że jesteśmy razem, to może się podda. Złapałam więc jego rękę, a wtedy głośny krzyk gniewu dobiegł zza naszych pleców. Oboje spojrzeliśmy się za siebie, żeby zobaczyć Ashtona, który zmierzał prosto do nas. Zaczynałam naprawdę się martwić. Wyglądał, jakby miał uderzyć Calluma. Na szczęście wtedy mój tata podjechał pod dom, więc złapałam Calluma i pobiegliśmy do samochodu. Jak tylko wsiedliśmy do środka, wytłumaczyłam wszystko mojemu tacie. Kiedy wysadziliśmy Calluma pod jego domem, pojechaliśmy prosto do naszego. Leżałam już w moim łóżku i miałam zamiar pójść spać, ale wtedy usłyszałam, jak otwiera się brama. Wyjrzałam przez okno i ku mojemu przerażeniu Ashton wkradał się na nasze podwórko. Mój tata bardzo się zezłościł, kiedy mu o tym powiedziałam, więc wziął swój kij baseballowy i wyszedł na zewnątrz. Ale kiedy po chwili wrócił do środka, miał bardzo niezadowolony wyraz twarzy. Powiedział, że zostawiłaś swoją kurtkę. Kiedy wzięłam swoją kurtkę do ręki, mała karteczka wypadła z jej kieszeni. Mój tata podniósł ją i przeczytał. Jesteś moja, Michelle. Minęło kilka tygodni, a ta sytuacja sprawiła, że zbliżyliśmy się do siebie z Callumem, więc zaczęliśmy się ze sobą umawiać. Pewnego dnia, kiedy byliśmy na randce w kinie, naprawdę musiałam iść do łazienki. Chciałam załatwić to szybko, żeby nie przegapić zbyt dużej części filmu. Jednak kiedy wracałam na salę, zauważyłam Ashtona stojącego w drzwiach. Wyglądał na wściekłego i naprawdę płakał. Podszedł do mnie szybkim krokiem i powiedział: Jak mogłaś mi to zrobić? Byłam zdezorientowana. Ja nic ci nie zrobiłam. On tylko tam stał i patrzył na mnie, więc pobiegłam szybko z powrotem do sali i powiedziałam Calumowi, co się stało. Natychmiast wyszliśmy z kina. Byłam całkiem zdenerwowana tym, co się stało, ale jednocześnie miałam nadzieję, że wkrótce wszystko się unormuje. Jednak okazało się, że całkowicie się myliłam. Parę dni później pracowałam w moim ogródku nad projektem na zajęcia plastyczne, kiedy nagle usłyszałam czyjeś szlochanie. Odwróciłam się i zobaczyłam Ashtona, trzymającego w swojej lewej dłoni mały pojemnik z lekami. Moje nogi zaczynały się trząść coraz bardziej z każdym jego kolejnym krokiem w moją stronę. Dlaczego tu jesteś? Zapytałam. Tęskniłem za tobą, Michelle. Chodziłem za tobą od paru dni. Czy jesteś z Calumem tylko po to, żebym był zazdrosny? Bo to działa. Kiedy Ashton zaczął się uśmiechać, poczułam przeszywający strach. Nawet cię nie znam. Więc proszę, wyjdź. Kiedy tylko to powiedziałam, on znowu zaczął płakać i wyciągnął nóż ze swojej kieszeni, kierując go w moją stronę. Krzyknęłam i zaczęłam uciekać w przeciwnym kierunku, ale zanim zdążyłam złapać się ogrodzenia, Ashton złapał mnie za koszulkę i pociągnął na ziemię. Trzymał nóż na moim policzku i krzyczał: Kocham cię, Michelle. Nikt inny nie może cię mieć. Jesteś moja! Byłam przerażona, a łzy mimowolnie spływały po moich policzkach. Złaź z niej! Nagle znikąd mój tata, który kosił trawę na podwórku z drugiej strony domu, szybko do nas podbiegł. Ściągnął Ashtona ze mnie, uderzył go, po czym związał go liną. Usłyszałam, jak Ashton szeptał: Myślałem, że jesteś tu sama. Kiedy mój tata upewnił się, że wszystko ze mną w porządku, zadzwonił na policję i do Caluma. Ashton zaczął śmiać się jak psychopata, kiedy był aresztowany. Prowadzony przez policjantów wykrzykiwał: Pocałowałem ją! Jest moja! Moja! Później zadzwonili do nas z policji i powiedzieli, że Ashton był pod wpływem narkotyków, a jego pokój był pełny moich zdjęć. Zostały znalezione razem z jego pamiętnikiem, w którym opisywał swoje plany uprowadzenia i zamordowania mnie. Potem Ashton został skazany na 7 lat więzienia. Teraz mam 22 lata i dalej jesteśmy razem z Calumem. Niedawno przeprowadziliśmy się i zamieszkaliśmy razem w mieście. Usunęłam wszystkie swoje konta w mediach społecznościowych, ale dalej żyję w strachu. Za 2 lata Ashton wyjdzie z więzienia i jestem przekonana, że pewnego dnia wróci po mnie.
Nazywam się Nathan Kowalski, pochodzę z Houston w Teksasie i chcę się z wami podzielić smutną historią. Kiedy byłem małym dzieckiem, po raz pierwszy usłyszałem piosenkę What I've Done zespołu Linkin Park. Było to w napisach końcowych filmu Transformers z 2007 roku. Właśnie dzięki temu filmowi zostałem fanem Linkin Park. Szybko przeskoczmy teraz do roku 2022. 10 kwietnia poszedłem do Houston Galleria Mall. Było to jedno z największych centrów handlowych w Houston w Teksasie. Moja rodzina i ja szukaliśmy ładnych ubrań do kościoła w niedzielę wielkanocną. Kiedy moja mama robiła zakupy w jednym ze sklepów, ja czekałem na nią na zewnątrz. Minęło kilka minut i podszedł do mnie mężczyzna, który wyglądał i brzmiał dokładnie jak Chester Bennington, wokalista zespołu Linkin Park. Zapytał mnie, czy wiem, gdzie jest GameStop, ponieważ miał syna, którego urodziny minęły miesiąc wcześniej. Wskazałem mu właściwy kierunek, ale zanim pozwoliłem mu zająć się swoimi sprawami, zapytałem, jak ma na imię jego syn. Odpowiedział, że Tyler. Zadałem mu więc kolejne pytanie wprost, czy jest Chesterem Benningtonem z Linkin Park, ale nie odpowiedział na to pytanie. Po prostu odwrócił się i uciekł. Pomyślałem sobie, że to przecież nie mógł być on, bo zmarł w lipcu 2017 roku. Wciąż jednak zastanawiam się, czy to mógł być rzeczywiście Chester Bennington, czy też może był to jego duch. Pewnego wieczoru grałem w kosza u mojego kumpla. Muzyka leciała na pełny regulator. Było nas czterech i świetnie się bawiliśmy. Około 19:40 gospodarz musiał się zbierać, więc nasza pozostała trójka postanowiła przenieść się do pobliskiego parku. Szliśmy tam, śmiejąc się i rozmawiając, gdy nagle tuż obok nas przejechał z dużą prędkością samochód. Przejechał tak blisko, że poczułem ciepło bijące od silnika. Niedaleko auto się zatrzymało, a ze środka wysiadło kilku gości. Jeden z moich kolegów krzyknął do nich: „Zwolnijcie, prawie nas potrąciliście!” Kierowca wpadł w szał i zaczął się awanturować. Drugi kolega wszystko nagrywał, aby w razie czego mieć dowód na jego agresywne zachowanie. W końcu kierowca wrócił do samochodu, a my poszliśmy dalej w swoją stronę. Minęło może z pół minuty, kiedy ten sam samochód pojawił się znowu na naszej ulicy i śmignął obok nas z rykiem klaksonu. Zobaczyliśmy wtedy starszą panią, która akurat wynosiła śmieci. Moi kumple zaczęli przechodzić przez ulicę, ale zobaczyli, że auto znów wraca, więc cofnęli się na chodnik. Wrzasnąłem jeszcze na nich, żeby natychmiast odsunęli się od drogi. Samochód znów przejechał szybko obok nas, głośno trąbiąc i strasząc starszą kobietę.
Rozmawialiśmy chwilę z tą panią i jej synem. Wspomnieliśmy, że od kierowcy czuć było alkohol, gdy się z nami wykłócał. I wtedy auto wróciło po raz trzeci. Tym razem kłócił się z nami nie tylko kierowca, ale też pasażer z przedniego siedzenia zaczął na nas wrzeszczeć. Zaczął tłumaczyć starszej pani swoją wersję wydarzeń. Przyznał się, że mają po 19 lat i wypili po dwa piwa, zanim wsiedli za kółko. Zaczęliśmy się z nimi kłócić, a starsza pani podniosła głos i zaczęła na nich krzyczeć. Wtedy z tylnego siedzenia wysiadł trzeci mężczyzna i wybełkotał coś w stylu: „Nie róbcie zdjęć mojemu samochodowi”. Było dość oczywiste, że są pod wpływem. Chwiali się, bełkotali, a ich zachowanie nie pozostawiało żadnych wątpliwości. Zaczęli nawet nam grozić, że zgłoszą nas na policję za prześladowanie na tle narodowościowym, co było kompletnym absurdem. Starsza pani i jej syn też mieli akcent jak ci mężczyźni z samochodu, a moi koledzy to latynos o ciemnej karnacji i rudy. Więc nie mam pojęcia, o jakim prześladowaniu oni bredzili. To, co naprawdę nas zaniepokoiło, to widok zioła, porozrzucanych banknotów i jakiegoś czerwonego płynu na tylnych siedzeniach ich auta. Dyskretnie spisaliśmy numer rejestracyjny i zgłosiliśmy sprawę na policję. Nie mam pojęcia, co to był za czerwony płyn, ale mój przyjaciel podejrzewał, że mogła to być krew, bo w aucie unosił się też intensywny, gnijący zapach. Zaczęliśmy się zastanawiać, czy ci ludzie nie śledzili nas, żeby dowiedzieć się, gdzie mieszkamy. W końcu byliśmy świadkami ich dziwnego zachowania, a możliwe, że byli też zamieszani w handel nielegalnymi substancjami. Możliwe, że spanikowali, myśląc, że zadzwoniliśmy na policję i próbowali nas zastraszyć. Mam przeczucie, że wcześniej zrobili to samo jakiemuś innemu chłopakowi i że to jego krew widzieliśmy na fotelach. Ten odór rozkładu mógł pochodzić właśnie od niego. Cieszę się, że nic nam się nie stało, bo gdyby nie ta starsza pani, być może nigdy nie miałbym okazji opowiedzieć tej historii.
Pamiętam to tak wyraźnie, jakby to było wczoraj, ale wydarzyło się, gdy byłam jeszcze w liceum. Przedszkole, szkoła podstawowa, liceum i kampusy uniwersyteckie znajdują się tuż obok siebie. Jest to ogromna szkoła, więc zgubienie się w niej jest czasami nieuniknione. W tym czasie byłam z moimi koleżankami z drużyny, Róż, Erin i Cecile. Należałam do klubu matematycznego w naszym kampusie. Zajęcia matematyczne zostały przeniesione do szkoły podstawowej, ponieważ sala, w której zwykle się uczyłyśmy, była w remoncie. Było dziwnie cicho.
Kiedy szłyśmy długim wybiegiem, przechodząc koło wielkiego dębu. Drzewo było bardzo stare i pamiętałam, że zawsze robiło na mnie spore wrażenie, odkąd byłam w przedszkolu. Gdy szłyśmy na zajęcia matematyczne, zobaczyłyśmy w oddali jakieś zamieszanie. Trzecioklasiści byli poza klasą, a nauczycielka starała się ich uspokoić, prowadząc ich do sali czwartoklasistów. Nasza czwórka spojrzała się na siebie zaciekawiona tym, co się dzieje, i postanowiłyśmy się tego dowiedzieć. Gdy podeszłyśmy na niewielką odległość, włosy na karku zaczęły mi się jeżyć, a oczy rozszerzyły przez to, co wtedy usłyszałam. Z sali trzecioklasistów dobiegał głośny, zwierzęcy ryk i donośne uderzenia. Wszystkie byłyśmy przerażone, gdy tam stałyśmy. Cecile powiedziała Erin, żeby podeszła bliżej i zajrzała do sali trzecioklasistów. Gdybyśmy zrobiły to całą czwórką, to zwróciłybyśmy na siebie uwagę, a poza tym bałyśmy się. Erin wystąpiła więc naprzód i wyraźnie wtedy widziałam przerażenie na jej twarzy. Ciekawość nas wszystkich zmotywowała ją do zajrzenia przez okno sali. Słysząc jednak te okropne krzyki, w końcu sama zajrzałam do tej sali, a następną rzeczą, którą pamiętam, jest to, że upuściłam torbę na widok dziewczyny przywiązanej do krzesła. Nauczyciele trzymali ją w miejscu, podczas gdy jeden z nich domagał się, aby demon ją opuścił. Pozostali modlili się i starali utrzymać ją na krześle. Niekontrolowanie zaczęłam szczękać zębami. Widok był na tyle przerażający, że pomyślałam o horrorach, które zwykle sprawiały, że nie mogłam w nocy zasnąć. To było ekstremalnie przerażające zobaczyć to w prawdziwym życiu. Opętana dziewczyna wymieniła nasze imiona jedno po drugim i zaczęła się śmiać. Odwróciła głowę w naszą stronę i wtedy zobaczyłyśmy, że jej oczy były całe białe. Była cała blada, a ślina kapała z jej rozciągniętych ust. Jeden z nauczycieli pośpiesznie wyszedł z pokoju i krzyknął na nas, abyśmy odeszły i natychmiast uciekłyśmy z miejsca zdarzenia. Kilka dni później rozeszły się wieści i wszyscy w kampusie wiedzieli, co się stało. Mówili, że dziewczyna bawiła się wcześniej przy tym ogromnym dębie i rozgniewała mieszkające tam duchy. Wciąż nie potrafię uwierzyć w to, co się stało. Ale jedno jest dla mnie pewne. Wspomnienie to pozostanie ze mną na zawsze, przypominając mi, że czasami ciekawość może doprowadzić nas do niebezpieczeństwa.
Wszystko zaczęło się normalnie, kiedy ja, moja mama i moja sześcioletnia siostra Hania byłyśmy na zakupach w sklepie. Gdy wyszłyśmy ze sklepu i wsiadłyśmy do samochodu, moja siostra chciała telefon mamy, więc podałam go jej. Widziałam, że gra w Minecrafta. Niedługo później, gdy w samochodzie panowała cisza, nagle moja siostra powiedziała coś, co sprawiło, że spojrzałam na nią inaczej. Powiedziała: już tutaj byłam. Spojrzałam na nią i zapytałam: co masz na myśli, mówiąc, że już tutaj byłaś? Hania spojrzała na mnie i odpowiedziała: jak w Minecrafcie. Byłam w miejscu, gdzie było bardzo dużo ludzi i wszyscy w nim umarli. Po tych słowach wróciła do gry na telefonie. Odwróciłam się do przodu, czując przeszywający strach, a kiedy spojrzałam na mamę, zobaczyłam, że też była zaniepokojona tym, co powiedziała moja siostra. Przez resztę drogi do domu nie odezwałyśmy się ani słowem. Kiedy już dojeżdżałyśmy na miejsce, moja siostra zrobiła najdziwniejszą i najstraszniejszą rzecz. Zaczęła się śmiać. Bałam się zapytać, dlaczego się śmieje, ale po chwili powiedziała: oni myśleli, że ja tego nie przeżyję. Po czym znowu wróciła do gry. Kiedy dotarłyśmy do domu, odstawiłam zakupy i zapytałam mamę, czy mogę z nią porozmawiać na osobności. Moja siostra siedziała w swoim łóżku, wciąż grając w Minecrafta. Zaciągnęłam mamę do łazienki i zamknęłam za sobą drzwi. Szepnęłam do niej: co to było? I o czym ona do cholery mówiła? Moja mama powiedziała tylko, że nie ma pojęcia. Wtedy zza drzwi usłyszałam głos Hani. Wiem, że jesteś ciekawa. Pozwól, że sama opowiem ci o moim życiu i jak to przetrwałam. I przestań o mnie szeptać z mamą. Po chwili dodała: Dana, wiem, że minęło wiele czasu. Kocham cię, słońce. Ja i moja mama byłyśmy zszokowane, ponieważ moja siostra miała wtedy jeszcze dziecięcą wadę wymowy i nigdy wcześniej nie mówiła tak poprawnie. Ponadto mama odwróciła się do mnie z przerażoną miną i wyszeptała: to twoja prababcia. Kiedy byłaś malutka, nazywała cię Dana. Powoli otworzyłam drzwi. Razem z mamą spojrzałyśmy na moją siostrę i wtedy zapytałam: jak więc przetrwałaś? Ta odłożyła telefon, usiadła na podłodze i powiedziała: cóż, byliśmy wszyscy na tej łodzi i wskoczyłam do wody. Po tych słowach moja siostra wróciła do normy. Była tak zdezorientowana, że zapytała, jak dostałyśmy się do domu tak szybko i dlaczego się na nią gapimy. Moja mama zapytała ją, czy nie pamięta, co mówiła przed chwilą, a ta tylko pokręciła głową, po czym poszła do swojego pokoju. Po tym zdarzeniu myślę, że moja siostra jest kolejnym wcieleniem naszej prababci.
Moja dziewczyna opowiedziała mi straszną historię, która jej się przydarzyła około 2 tygodnie temu. Stała w kolejce w sklepie spożywczym ze swoją przyjaciółką, gdy podszedł do nich elegancko wyglądający mężczyzna. Pochwalił jej płaszcz i skomentował, że musi być drogi. Podziękowała i rozmawiali jeszcze przez chwilę. Mężczyzna wyjaśnił, że jego garnitur to po prostu zwykła podróba, ale moja dziewczyna zauważyła, że ma na sobie wszelkiego rodzaju drogą biżuterię. Kiedy moja dziewczyna i jej przyjaciółka wspomniały, że są studentkami, mężczyzna założył, że muszą być bogate i że ich rodzice za wszystko płacą. Moja dziewczyna zaczęła czuć się niekomfortowo i próbowała się od niego odsunąć. Ten zapytał je, czy mają pracę, a one powiedziały, że nie, ponieważ uczęszczają na studia dzienne i w pełni skupiają się na nauce. Po tym bez pytania opowiedział im, czym się zajmuje. Powiedział, że wykonuje różne dziwne prace, ale głównie ma facetów, którzy dla niego pracują. Znajduje ich na ulicy, karmi ich i daje im miejsce do spania. Wtedy właśnie czekał na spotkanie z nimi. Nazwał ich swoimi sługusami, co nagle sprawiło, że coś, co na początku wydawało się zdrowe, stało się bardzo niepokojące. Potem powiedział im, że właśnie skradziono mu portfel i potrzebuje na coś 400 złotych. Moja dziewczyna nie pamięta dokładnie, na co mu były te pieniądze. Powiedział im, że odda im jeszcze w tym tygodniu, ale potrzebuje tych pieniędzy tego wieczoru. Moja dziewczyna grzecznie odmówiła i w tym momencie poczuła się już naprawdę niekomfortowo. Zaczęła iść w kierunku wyjścia i powiedziała: miło było cię poznać, powodzenia. Obie wyszły na zewnątrz i usiadły na przystanku tuż przed sklepem. Rozmawiały jeszcze o tej dziwnej sytuacji, kiedy nagle zobaczyły mężczyznę stojącego jakieś 20 metrów dalej, czekającego na coś i patrzącego w telefon. Po paru minutach podeszło do niego dwóch mężczyzn, z którymi rozmawiał przez chwilę. Następnie mężczyzna w garniturze poszedł w przeciwnym kierunku, podczas gdy pozostali dwaj mężczyźni weszli do sklepu i zaczęli grozić sprzedawcy nożem. Moja dziewczyna i jej koleżanka były całkowicie zszokowane tym, co się tam zadziało. Patrzyły, jak kasjer podnosił ręce i po chwili opróżnił kasę. Dwóch mężczyzn wybiegło ze sklepu w tym samym kierunku, w którym poszedł mężczyzna w garniturze. Już miały dzwonić na policję, ale zauważyły, że pracownik sklepu już to zrobił. Czekały na ławce, aż przyjechały dwa radiowozy. Wtedy weszły do sklepu, żeby powiedzieć policjantom, czego właśnie były świadkami i próbowały pomóc zidentyfikować rabusiów i mężczyznę, który wcześniej do nich podszedł. Po tym wszystkim zastanawia mnie, czy to częste zjawisko, że ktoś płaci bezdomnym za popełnianie przestępstw i rabowanie.